Ostatnio, będąc na prezentacji i szkoleniu pojazdów Barton, spotkałem mojego serdecznego znajomego, pana Jędrzejaka z Motogenu, i opowiedział nam krótką anegdotkę, skąd powstała nazwa Caffe Racer. Coffee, czyli kawa, Racer, wyścig. No i w skrócie mogę tylko powiedzieć, że powstały wyścigi od kawiarni do kawiarni w Wielkiej Brytanii. Był to okres zaraz powojenny, kiedy Wielka Brytania już się troszeczkę wzbogaciła. No i te motocykle już nie były tylko jako obowiązkowym środkiem transportu, tylko były już takim wyznacznikiem wolności, wyznacznikiem niezależności. Młodzi chłopcy zbierali się pod kawiarniami, z nudów zaczynali się po prostu ścigać od kawiarni do kawiarni, żeby się napić kawy, herbaty bądź tych ich specyfików. W tym celu motocykle, którymi przyjeżdżali, były maksymalnie odchudzane, maksymalnie pozbawiane